Czy wiesz, czym się różni urbanistyka Gdańska od urbanistyki Krakowa, Poznania albo Wrocławia? Otóż Poznań, Kraków były lokowane na prawie magdeburskim. Oznacza to, że w środku miasta jest rynek, który jest najczęściej, prawda, kwadratowy, ma odchodzące od niego prostopadle ulice, które tworzą takie kwartałowe zabudowy. Na środku mamy ratusz i tutaj jest serce miasta, miejsce, gdzie dawniej był handel. W Gdańsku natomiast, lokowanym na prawie lubeckim, takiego miejsca nie mamy. Mamy za to Długi Targ i ulicę Długą. To one służyły za rynek miasta. Różnice te wynikają nie tylko z tego, na jakim prawie lokowane były miasta, ale także jaką funkcję te miasta pełniły. Poznań był miastem kupiecko-handlowym, gdzie wystawiano swoje towary na rynku. Gdańsk natomiast był miastem portowym, gdzie najważniejszym elementem był dostęp do wody. Ponieważ to woda była najważniejszą osią transportową, układ miasta jest linearny. Oznacza to mniej więcej tyle, że ulice po prostu w prostopadle dochodzą do najważniejszej osi transportowej, czyli Motławy. Tak więc jeśli w środku miasta jest rynek z ratuszem i prostopadle odchodzącymi ulicami, to prawo magdeburskie. Natomiast jeżeli mamy rzekę i odchodzącą od niej ulicę ważną, targową, to miasto prawdopodobnie należało do Hanzy. Natomiast prawo lubeckie nie mówiło, że tak ma być ułożona ta ulica. Po więcej ciekawostek zapraszam na mój profil.